Dzień dobry, mam na imię Ula i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale Interiors Design Blog, gdzie dzielę się z Wami moimi pomysłami na aranżację i dekorację domu. Organizowanie sobie życia we własnym pierwszym domu jest trudne dla młodego człowieka. Już sama odpowiedzialność przytłacza. Remont potrafi zgasić entuzjazm nawet najbardziej twardego, zdeterminowanego młodego człowieka. A to dopiero początek. Potem przychodzi czas na zaaranżowanie przestrzeni tak estetycznie, jak i funkcjonalnie. Jest tyle rzeczy, sprzętów, przedmiotów, które powinny się znaleźć, aby nam służyć i ułatwić codzienne obowiązki. Jednak żeby tak się zadziało, trzeba te zasoby zgromadzić. Kreowanie przestrzeni, czy to dla singla, czy jako fundament związku jest trudne, jeśli chcemy zadbać o każdy ważny element. Mówiłam o tym w jednym z poprzednich filmów. Zostawię Wam link na końcu tego odcinka. Kluczem do sukcesu może być dobre zaplanowanie i przygotowanie listy niezbędnych przedmiotów. Dziś na tapetę idą kuchenne niezbędniki, które podzieliłam na kilka grup. Zaczniemy od niezbędników do przygotowywania posiłków. Jeśli nie posiadasz jakże popularnego teraz termomixa, musisz zaopatrzyć się w noże i deskę do krojenia. Tu zdecydowanie jakość jest ważniejsza od ilości. Wystarczy jeden nóż z ząbkami do pieczywa i ciasta, jeden mniejszy nóż na przykład do owoców i nóż szefa kuchni, taki uniwersalny. Deska to równie ważny element używany wiele razy w ciągu dnia. Najlepsze deski i jednocześnie najładniejsze wykonane są z twardego drewna, hebanu, dębu czy jesionu. Jednak źle pielęgnowane stają się siedliskiem bakterii. Po każdym użyciu deskę należy umyć i wytrzeć do sucha. Inne przybory kuchenne, które mogą się przydać szybciej niż Ci się wydaje, to trzepaczka do jajek, chochla, obieraczka do warzyw czy tarka do sera. Do tego dzbanek z miarką czy łopatka. To absolutne kuchenne niezbędniki, które powinny być w zasięgu ręki. Do gotowania czy przygotowywania nawet sałatek na zimno potrzebne są miski. Możesz się zaopatrzyć w zestaw na przykład trzech o różnych wielkościach, które przechowywane jedna w drugiej nie będą zabierać wiele miejsca w szafkach. Kolejne elementy, których nie może zabraknąć w kuchni, to garnek, patelnia, rondelek czy mniejszy garnek. To baza, totalne minimum i must have w każdej kuchni. Najlepiej od razu kierować się praktycznością. Tu również liczy się jakość bardziej od ilości. Dobrze jest zainwestować w garnki i patelnie z powłokami nieprzywierającymi. Łatwiej gotować i łatwiej czyścić. Jeśli masz wysokie aspiracje, wybierz garnki żeliwne lub miedziane. Te pierwsze utrzymują dłużej ciepło, tak jak kaloryfery, te drugie szybciej się nagrzewają i równie szybcie, szybko stygną.
Pamiętaj, bezpieczeństwo to podstawa, szczególnie w kuchni, gdzie według statystyk dzieje się najwięcej wypadków w domu. Ważne, żeby zadbać o dobrej jakości garnki z nienagrzewającymi się uchwytami, a także o rękawice, które będą chronić przed oparzeniami. A teraz, gdy posiłki już gotowe, podajemy do stołu. Nie bez kozery mówi się, że je się oczami. To, jak serwujemy posiłek, jest równie ważne, jak sam jego smak. Piękny obrus, elegancka porcelana i szkło oraz niewyszczerbione sztućce powinny być codziennym rytuałem, a nie odświętną dekoracją. Wiele firm daje możliwości zakupu pojedynczych sztuk, zatem jeśli w budżecie nie przewidziałeś pozycji na zakup serwisu obiadowego na dwanaście osób czy garnituru kawowego, możesz kupić po dwa czy cztery komplety i systematycznie dokupować w miarę możliwości. I jak? Czy mając to zestawienie wiesz już, czego brakuje w Twojej kuchni? A może sama dorzuciłabyś coś do mojej listy? Daj znać w komentarzu pod filmem. Jeśli jesteście ciekawi, o czym będę mówiła w kolejnym odcinku, subskrybujcie mój kanał, a otrzymacie powiadomienie, gdy pojawi się na YouTube. Obserwujcie również moje profile na Facebooku i Instagramie. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia.